Na pewno to raczej kawaler szukał panny. <laughs> Panna mogła co najwyżej czekać na kawalera i to jest ta ogromna różnica między naszymi czasami a tą przeszłością dziewiętnastowieczną, czy jeszcze z początków dwudziestego wieku. Ale faktycznie dziewiętnasty wiek przyniósł tutaj wielką zmianę i y, takim pierwszym symptomem tej zmiany był stopniowy zanik, y, stopniowy zanik instytucji swata czy swatki. Mniej więcej od lat czterdziestych dziewiętnastego wieku pojawiły się pierwsze ogłoszenia matrymonialne w prasie warszawskiej na przykład. I notabene, yy, pewnie to nie zdziwi, ale pierwszymi autorami tych ogłoszeń byli jednak z reguły mężczyźni. Natomiast na samym początku dwudziestego wieku pojawiło się takie piękne pismo Flirt Salonowy, które było pierwszym takim profesjonalnym pismem zawierającym ogłoszenia matrymonialne, w którym znacząca część abonentów i tych, którzy tam ogłaszali te, te, to były, te ogłoszenia, to były kobiety. To, na co zwracano uwagę męska klientela tych czasopism umieszczająca swoje, swoje anonse, to głównie zaznaczała, że ma stabilne stanowisko, jest kimś znaczącym pod względem finansowym, ma, ma dobry zawód, jest szacowny i tak dalej, i tak dalej. O walorach fizycznych niespecjalnie pisano. Bardzo liczyła się ta pozycja, jak urzędnik, jak jakiś właśnie taki dobrze zarabiający dżentelmen. To było coś, co było traktowane jako atrakcyjne. Kobiety zupełnie inaczej. Przy czym te ogłoszenia były z dzisiejszej perspektywy patrząc bardzo stonowane. To znaczy tam bardziej było tak, że pojawiały się bardziej przymiotniki typu miła, opiekuńcza, troskliwa, cierpliwa, będę świetną żoną, kociątko, mimoza, różne tego typu rzeczy podkreślające po pierwsze delikatność, to, że jest gotowa i widzi swoją rolę właściwie tylko u boku mężczyzny, to oczywiste, no bo daje ogłoszenia matrymonialne, jest gotowa współtworzyć i właściwie prowadzić tak ognisko domowe i będzie na pewno dobrą żoną. Także inny, inny rodzaj. Tam się nie pojawia, na przykład samodzielność jakaś finansowa nie jest żadnym argumentem w tego typu ogłoszeniach. Przede wszystkim nie w tym samym czasie. Kobiety szybciej, mężczyźni później. No w dziewiętnastym wieku w takim wiktoriańskim spojrzeniu e, oczywistym było, że kobieta, która tuż po osiągnięciu pełnoletności, mniej więcej w wieku dziewiętnastu dwudziestu lat nie wyjdzie za mąż, już właściwie powoli stacza się w stronę roli panny, starej panny. E, Zjawisko, pojęcie singla to w ogóle nie jest dziewiętnastowieczne myślenie, tak? Niestety to było dyskryminujące, tak? Bycie samotnym było dyskryminujące.
Natomiast mężczyźni trochę dłużej, dlatego że było przyjęte, że mężczyzna powinien najpierw ustabilizować swoje życie zawodowe, osiągnąć jakąś pozycję, więc mężczyzna, który zawierał związek małżeński w wieku około trzydziestu kilku lat, nie był traktowany jako stary kawaler, tylko raczej człowiek, który teraz może wreszcie założyć rodzinę. Ta różnica była bardzo widoczna. Dzisiaj na pewno, tak? Dzisiaj wiek zawierania związków nie ma takiego znaczenia. I oczywiście w zależności od tego, jakie mamy gusta, to i student zawsze sobie znajdzie wybrankę. Kiedyś student był traktowany jako gołodupiec, tak jak pan to słusznie zauważył, jako dopiero początek mężczyzny, tak to miało dać. Wie pan, studia służyły kształceniu elity. Nie były tak popularne i tak rozpowszechnione jak dzisiaj, więc też student to z reguły był człowiek, który było wiadomo, że później zasili szeregi, czy to państwowej administracji, czy właśnie wolnych zawodów, więc będzie kimś, kto zarabia jako e, przedstawiciel klasy umysłowej. No i zapewne będzie osiągał takie, a nie inne dochody, ale na pewno w czasie studiów nie byłby żadnym partnerem. Zresztą i nawet studenci raczej żon jeszcze nie szukali, tak? I tu nawiążę do jeszcze jednego ważnego zjawiska, podwójnej moralności, bo pytał pan o tę różnicę w postrzeganiu kobiet, mężczyzn, czy szanse na rynku matrymonialnym. Kluczową rzeczą było postrzeganie, zupełnie inne postrzeganie potrzeb kobiet i mężczyzn. Dla mężczyzn szukanie żony natychmiast nie było priorytetem. Owszem, wie pan, mężczyzna żonaty był traktowany jako bardziej poważny. Był traktowany jako oczywiście już ktoś znaczący i w pewnym momencie na niektórych stanowiskach i tak dalej wymagano, znaczy w większości właściwie publicznych funkcji wymagano posiadania małżonki, to było też jakby oczywiste, świadczyło o statusie mężczyzny, podobnie jak jego zawód. Natomiast do tego czasu mężczyzna mógł swoje miłosne emocje realizować po prostu byle bez konsekwencji, tak? Byle bez konsekwencji matrymonialnych, naprawdę w całkiem swobodny sposób. Począwszy od wizytowania domów publicznych, przez jakieś po, takie nieformalne romanse, na przykład z osobami z warstw niższych, służącymi, tak i tak dalej. Natomiast kobietę obowiązywało zupełnie inny styl życia. Po pierwsze, nie dopuszczano możliwości, że ona ma realizować, że ona w ogóle ma jakieś potrzeby emocjonalne, poza chęcią posiadania męża. W związku z tym nie przystoiło dziewczynie, która nie chciała być traktowana jako element warstwy niższej czy jakiejś upadłej klasy, w ogóle, żeby ona wchodziła w jakieś romantyczne związki. Jedyny dopuszczalny romantyczny związek to zakochać się w narzeczonym przyszłym mężu.
I tutaj jakby zupełnie różne były te, te role. Więc dla, wie pan, dla osoby, która by się mogła przenieść w czasie z dziewiętnastego wieku do czasów współczesnych i zobaczyć, że istnieją tabletki antykoncepcyjne, że istnieje e, moda unisex, że jest pełna dowolność kształtowania swojej biografii przez każdego człowieka. E, w związku z tym, jakie oczywiście będzie chciał zaczerpnąć wzorce i czym się kierować, i że istnieje duża dowolność w stylu życia, to ta osoba przeżyłaby niewyobrażalny szok, zwłaszcza kobieta.